Witam wszystkich, a dzisiaj na blacie mamy Motorola z pasma 42-50. Wiele osób mnie pyta, jak przestroić taką Motorolę. No, ciężko to opisywać, najlepiej nagrać film. No i postanowiłem tutaj sobie taką płytę wymontować z Motorola z pasma 42-50. Jak widać, blok odlany, sekcyjnie podzielony, odseparowany ładnie. Dość ciężka Motorola, bo gdzieś ze 2,5 kg waży taki odlew, łącznie z płytką. Mamy tutaj dokumentację, którą tam przygotowałem sobie. Myślę, że to na kolejne filmy będzie można precyzyjniej powiedzieć, co powymieniać. Mamy monitor podpięty do mikroskopu z kamerą Delta Optical Full HD. No i coś tam będziemy mogli tutaj, że tak powiem, podpatrzeć sobie. Bez mikroskopu to nie robota, bo elementy są bardzo małe i no, nie będzie szansy tradycyjną metodą lutować. Czyli trzeba mieć stację, mikroskop, delikatną rękę. No i jest szansa, że taką Motorolę da się przestroić z pasma Low Band 3 42-50 na pasmo 10-11 metrów. Oczywiście bardzo mało roboty jest przy takiej Motoroli, jak chcemy przejść na pasmo 6 metrów, bo tam się wymienia dosłownie dwie ceweczki i no, pasuje wgrać inne oprogramowanie niż europejskie, ale o tym powiem później, dlaczego tak jest. A może zacznijmy od wad tej Motoroli. Mam tutaj też taką już z uchwycikiem, ten uchwyt jest solidny. Ja sobie tu podkleiłem takie gąbki. Oczywiście to jest moja Motorola na takie wypady, ona jest na 6 metrów. Już z gniazdem BNC, bo to gniazdo UHF nie jest stabilne, nie podoba mi się, źle te wtyczki się trzymają, często te Motorola się uszkadzają, jak ktoś właśnie ma źle dokręconą tą wtyczkę. Tutaj kolega Grzegorz załatwił mi z AliExpress takie wtyczki. Tylko jakby ktoś chciał sobie kupić, to te wtyczki mają jedną wadę. Oczywiście ja tą wadę usuwam. A zaraz powiem dlaczego, bo można też się przejechać. Nie jest łatwa wymiana takiego gniazda, ale Ale polecam i warto. I powiem w kolejnych filmach, jaka jest technika wymiany takiego gniazda. Tutaj jest taki element, taka zasuwka i w oryginalnych gniazdach to jest tutaj zabite takimi, no nie wiem, takimi zanitowane powiedzmy, czy zaklepane bardziej i w tym gnieździe z Chin da się to odsunąć. A tam w środku Chińczyk nie, że tak powiem, nie wygładził takiej powierzchni i są zadziory. Te zadziory często dotykają do gorącej żyły, albo są bardzo blisko. Także trzeba na to bardzo uważać. No, jakbym włożył takie gniazdo, jedno miało zwarcie, to bym sobie uszkodził tranzystory mocy. Także tutaj bardzo trzeba uważać na takie właśnie gniazda z Chin. A no, też można z jakiegoś radia uszkodzonego sobie przelutować i wtedy jest oryginalne. Dlatego tutaj taka uwaga dla tych, co chcieliby sobie takie gniazdo zakupić na portalu AliExpress. Fajne są, tylko mają jedną wadę i znowu trzeba poprawiać. Ale da się, da się. Są dużo tańsze, bo w Polsce kupi nowe pewnie ze 3-4 razy drożej niż na AliExpressie. Ale to jest inny wątek. Może kiedyś Wam pokażę to, co odkryłem właśnie z tymi gniazdami pod mikroskopem. Co tu jeszcze z wad takiej Motoroli? W tych Motorolach często padają takie pamięci. To jest pamięć flash i tu jest cały kod programu zaszyty. Obok jest mikroprocesor. On praktycznie nie ma w sobie żadnego oprogramowania. Tam się, jak się wgrywa w nowy firmware, to tak naprawdę tam on tylko służy jako przelotka, przerzuca to wszystko do tej pamięci. Tych pamięci już nie da się kupić, trzeba zakładać zamienniki. Objawem takim, że Motorola się nie działa, to najczęściej się nie włącza i jest po prostu uszkodzona. I te pamięci, taki pierwszy objaw jest, że nie zawsze da się Motorola włączyć. No, ktoś tam mówi, a przełącznik może, albo tasiemka łącząca. Nie, ta pamięć jest do wymiany. Tylko trzeba uważać, bo jak się tradycyjnie oprogramowanie wgrywa takim flasherem oryginalnym Motorola, to da się wgrać tylko do takiej pamięci. Jak się założy zamiennik, to jest sprawa niemożliwa, żeby wgrać tym oryginalnym oprogramowaniem Motorola, tym flasherem. Ale są alternatywne rozwiązania, takie, że tak powiem, nieoficjalne i wtedy można wgrać. Można też wgrać wrzucając to na programator. O, są różne metody. Czyli to jest, tak jak mówię, tutaj jest, może pokażę na tej płytce, tu jest ta pamięć, tu jest ta pamięć i I to najczęściej pada. To chyba jest 4 megabitowa. I tu jeszcze jest po drugiej stronie scalaczek, w którym jest zapisane wszystkie parametry strojenia, codeplug cały i to wszystko. W dwóch punktach znajduje się wszystko, co powoduje, że dane radio jest widoczne jako na przykład Low Band 3. I co zrobić, żeby to radio nagle było na paśmie CB? No co zrobić? Oprogramowanie, które jest w tym flashu, najlepiej zaktualizować sobie, tak jak tu pokazałem, zaktualizować sobie do najnowszego, na nim pracować i też mieć najnowszy codeplug. I co tu jeszcze takiego? I ten program nie ulega zmianie, czyli taki sam jest do pasma VHF, UHF, taki sam jest do Low Bandu, wszystko jest to samo. Zaktualizować do najnowszej wersji i zapominamy. A jak założymy nowy flash, to znowu mamy spokój na 20 lat, bo to radio oczywiście ma, czy ma 20 lat? No, prawie ma 20, bo z 2005 to jest to radio, no to mamy 15-19 lat. Także i tak ta pamięć po 19 latach jak się psuje, to i tak jest dobry wynik. Czyli to są takie podstawy, no wady, no ale nic nie jest wieczne. Ale da się to poprawić, te pamięci nie są drogie, zamienniki. Tu jest też taki scalaczek, może ja pokażę na mikroskopie. Zaraz sobie namierzymy go. O, to jest taki scalaczek. To jest, pokażę, to jest pamięć RAM. I też czasem lubią padać, ale to wtedy pojawia się na wyświetlaczu błąd odpowiedni i potem można stwierdzić, że ta pamięć też lubi siadać. Zakładałem zamienniki, trzeba uważać, bo są podróbki tych zamienników. Też, że tak powiem, temat śliski. Ale rzadko padają. Najczęściej pada flash i pada też ten EEPROM, co tam są zapisane te ustawienia i co tam jeszcze jest, i codeplug i ustawienia tunera, czyli strojenia, punkty pomiarowe i tak dalej. To, co wszystko jest w Global Tunerze. No ale może jeszcze tutaj sobie poglądajmy tą płytę, co tu jeszcze na niej jest interesującego. A więc interesujące są tranzystory mocy. Trzeba bardzo uważać, bo one są po dwie stówki, czyli generują tu moc 60 W, no ale bardzo łatwo je uszkodzić, jak się nieumiejętnie ustawia parametry w Global Tunerze. Niektórzy chcą sobie podkręcić moc i tak dalej. Bardzo trzeba uważać.
To jest LDMOS. One są połączone równolegle. Także no 4 stówki taki zestawik. Ciężko się wylutowuje, ciężko wlutowuje, trzeba uważać. Trzeba dbać po prostu o SWR, o dobry kontakt właśnie tu gniazda. Bo widzicie, to gniazdo jest mini UHF. Nie jest, że tak powiem, nie jest rewelacyjne. No może tak zobaczę. Troszkę mam słabe oświetlenie, ale pozostawmy tak, jak jest. Co tu więcej? Jaki był cel przestrajać takie radio? No cel był przede wszystkim, żeby mieć wygodnie na przemienniku, czyli dostać te sygnały squelcha, audio, wszystko na jednym złączu akcesorii, czyli to złącze akcesorii jest tutaj. No i dobre IP3, fajne audio, profesjonalna konstrukcja, no ale nie ma. Nie ma nic, ciężko dostać z pasma Low Band 1, żeby sobie błyskawicznie przejść na pasmo CB i skorzystać z takiego rozwiązania. Występowały te modele, ale w Polsce najczęściej można było dostać z pasma 42-50. Co tu można zrobić, żeby taka Motorola pracowała w paśmie CB? Albo 10 metrów, no bo to jak już się przestraja, to od razu mamy pasmo, oba pasma, 10, 11. No jak ktoś dorwie z pasma 29,7 do 36, to dosłownie, bodajże, ja tu może pokażę pod mikroskopem, taki VCO, to na rosyjskich stronach pokazywali, że się dolutowuje dwa kondensatory i już VCO stabilnie pracuje, o to jest tutaj, stabilnie pracuje w paśmie 10-11 metrów, bo jednak jak tego się nie wykona, to potem VCO pracuje na granicy, czyli z tego co pamiętam, a potem mam jeszcze dokumentację, to Wam pokażę. Już tu wchodzimy, tak. To z tego co pamiętam, to jest ten kondensator. To jest cewka VCO, a to jest varicap, czyli tutaj jest dioda pojemnościowa sterowana napięciem. Także tu się dolutowuje jeden kondensator na plecy, to jest akurat VCO odbiornika, a po drugiej stronie mamy analogicznie VCO nadajnika. Tylko sobie ostrość złapię.
O. I tu jest, dokładnie pokażę, tu jest cewka VCO nadajnika i tu jest ten kondensator. O. Na której stronie na początku, jak szukałem informacji, to jest ten kondensator. Tu też się dolutowuje. I już mamy przesunięcie, tam bodajże chyba 22 piko się dolutowuje. Przesunięcie mamy tej wersji z Low Band 1 i już jesteśmy na paśmie 10-11 metrów stabilnie, elegancko. Dlatego tutaj chcę powiedzieć, że przestrojenie jest banalne, ale no dorwać taką Motorolę z tego najniższego pasma to jest dość kłopotliwe. No to dobrze, mamy do dyspozycji mnóstwo egzemplarzy z 42-50. No i możemy tutaj dokonać pewnych zmian. Tych zmian jest sporo, ponieważ jak chcemy tylko uruchomić odbiornik, to wtedy wystarczy, że zmodyfikujemy VCO odbiornika. VCO odbiornika jest od strony wewnętrznej. Od strony wewnętrznej to jest ten rejon. I musimy, najlepiej by było, żeby przewinąć te cewki, to znaczy nawinąć na nowo te ceweczki, to są cewki filtra dolnoprzepustowego. Tu już sygnał wchodzi w ten sposób, przez tą cewkę, przez tą, przez tą. To jest cewka już, która idzie na odbiornik. To są cewki od PA. No ale dobrze, skupmy się dzisiaj na filmie na samym odbiorniku. I wtedy możemy tutaj, że tak powiem, już słuchać pasma CB. To znaczy najpierw sprzętowo podmieniamy te elementy, a potem, że tak powiem, w tym scalaczku wgrywamy codeplug z pasma Low Band 1. Oczywiście pod warunkiem, że tam mamy najnowszy soft wgrany w Data Flashu, bo jak już w tym flashu, bo jak mówię, najlepiej mieć najnowszy soft i pracować na tym najnowszym. Także codepluga sobie wrzucamy alternatywnym oprogramowaniem. Nie wiem, czy z CPS-a zwykłego pójdzie, ale to pokażę też na innych filmach, jak to można zrobić. To są ceweczki filtra pasmowo-przepustowego odbiornika. Po jednej stronie jest raz, dwa, trzy. Tu jest oczywiście tranzystor wejściowy LNA. I po drugiej stronie, tu też można by jeszcze na mikroskopie pokazać, by było lepiej to widoczne. Może tak pokażę.
Tu są, on ma troszkę za duże powiększenie i do małych elementów jest ok, a do takich większych to źle to się pokazuje. No ale dobrze, ale tutaj widać jest jedna cewka, tu jest ten przedwzmacniacz za bandpass filtrem. No i tu oczywiście są jeszcze dwie ceweczki, tak widać, odbiornika. Troszkę tych elementów jest do zmiany, bo tutaj też, z tego co pamiętam, też trzeba parę zmienić kondensatorów. Cewki nie ulegają zmianie. Cewki nie ulegają zmianie i jak to sobie ten blok po tej stronie powymieniamy elementy, oczywiście tam posługując się serwisówką płyty z Low Band 1, bo cały czas pokazuję płytę z Low Band 3, czyli 4250, czyli tutaj sobie zmieniamy tylko kondensatory, cewki zostają bez zmian. PA zmieniamy, te ceweczki są do przewinięcia, 4, tu jest piąta, ja już odlutowałem, bo zacząłem przestrajać. I tu jeszcze jest jedna ceweczka, ją odlutowałem, żeby tutaj sobie poprawić te luty. Co tu jeszcze takiego można pokazać? No jeżeli, mówię, tę operację zrobimy, to jeszcze są w PA, kondensatory tutaj do masy i szeregowe, równolegle z cewkami. Tutaj widać, są szeregowe. Tutaj też trzeba dolutowywać z zewnątrz, żeby zwiększyć pojemność zgodnie z dokumentacją właśnie z pasma Low Band 1. Także tu sobie dolutowujemy z zewnątrz. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o odbiornik. A jeżeli chodzi o nadajnik, no to tu jest sekcja nadajnika. Też na zasadzie dolutowywania kondensatorów. Te cewki też trzeba będzie przewinąć, te wszystkie 5. I co? I tu jest jeszcze ta jedna ceweczka, którą powiedziałem, że wylutowałem. To tą też trzeba przewinąć. Tych dwóch nie przewijamy, tu co jest nie przewijamy. No i radio pracuje nam sprzętowo w paśmie 10-11 metrów. Co tu jeszcze takiego? Tu jeszcze są filtry pośredniej częstotliwości, no to on tam jest 12,5 kHz. Może pod mikroskop rzucę. Może będzie coś widać. Momencik. Gdzie my tu jesteśmy? O, to jest filtr F 455 i tu jest F. I ten filtr jest od strony wewnętrznej, a po drugiej stronie, i tamten filtr był węższy, a ten jest z literką E Czyli jest tutaj i jest z literką obok niego, z literką E i z literką E. I tam jest taki przełącznik na kluczu 4066. I jak przełączamy na 12,5 kHz, to się załącza ten filterek F. A jak chcemy 25 kHz mieć pasmo, to wtedy załączają się te filtry z literką E, które mają szersze pasmo przepuszczania pośredniej, 455 kHz. Można tu lutować węższe, 9 kHz, co ja robiłem właśnie w odbiorniku przemiennika, żeby ten tor był węższy, żeby nie było przebitek z kanałów obok. To taka modyfikacja, też prosta modyfikacja, ale no, trzeba się pobawić tutaj lutownicą. Także to jest w tej sekcji. Nie polecam używać gorącego powietrza, bo można przytopić sobie boczne rzeczy, także ja tu robię inną troszkę metodą. I co jeszcze? A mamy tu jeszcze takie coś. To jest mieszacz. Ja to może pod mikroskopem pokażę. Mieszacz. Już sekundkę, zlokalizujemy go. O, jest. O, pod mikroskopem pokażę. To jest mieszacz MCL 0430. To jest mieszacz diodowy i przed tym mieszaczem są... Już momencik sobie tylko ostrość złapię. O. Przed tym mieszaczem za VCO, już sygnał jak idzie z VCO przy odbiorze, idzie przez taki filtr dolnoprzepustowy. Może ja sobie odwrotnie go przekręcę, będzie bardziej takie realistyczne. Momencik, znajdziemy sobie go. O, jest. O, proszę spojrzeć. Tędy wchodzi sygnał z VCO, on jest filtrowany i on ma górną częstotliwość graniczną jakieś tam, no wysoko, powyżej bodajże chyba 50 MHz, nawet sporo, bo tam jeszcze jest pośrednia, no ale wysoki. I tu trzeba dolutować równolegle 3 kondensatory, 4. Cewki nie ulegają zmianie. No, posługiwać się trzeba dokumentacją serwisową z pasma Lowband 1 takiej Motorola. I tu już mamy, praktycznie działamy na paśmie 10-11 metrów z VCO. No i jak najbardziej mamy sprzęt załatwiony. No tak w skrócie, trochę z tym schodzi.
Ale w skrócie chciałem powiedzieć, ile tu jest operacji, żeby przejść na pasmo CB. Jak przechodzimy na szóstkę, to jest banalna sprawa. Więcej roboty jest oczywiście tam z flashowaniem i tak dalej, ale ze sprzętem to jest dosłownie wymiana dwóch ceweczek VCO dla pasma 6 metrów, bo też jest na granicy, pracuje. Jakby ktoś kupił taką Motorolę i od razu wgrał sobie częstotliwości pasma 6-metrowego, to VCO tam bliżej końca, bliżej 51 500, 51 900, tam gdzie przemienniki pracują, to tam by to chodziło, że tak powiem, na granicy stabilności i nie polecam, że tak powiem, bez modyfikacji używać radia. To dobrze, to by było tyle ze sprzętem. Może na tym etapie, to jest taki pierwszy film rozpoczynający taki samouczek, jak sobie przestroić we własnym zakresie taką Motorolę. No oczywiście mówię, tu są elementy, no może sobie jakieś powiększymy, nawet tutaj przy tym bandpass filtrze odbiornika. Może ja sobie przejdę tutaj. Te elementy to są, no to tak ładnie wyglądają, ale to są w gabarycie 0,6, 0,3. To są malutkie kosteczki. To tutaj trzeba, że tak powiem, mieć dobrą rękę. I no plusem jest takim, że do wielu kondensatorów, jeżeli przestrajamy z pasma 42-50 na pasmo 10-11 metrów, to dolutowujemy na wierzch. To jest łatwiej. Ale niektóre kondensatory trzeba wylutować i wstawić na przykład mniejszą pojemność. Nie ma tego dużo, ale w tej wersji, że tak powiem, to występowało. Jeszcze tutaj uwagi do przestrajania PA. Zwróćcie uwagę, że tu są kondensatory wysokonapięciowe. I jak ktoś będzie przestrajał, to polecam kupować kondensatory C0G albo NP0. We wszystkich, i w odbiorniku, i w nadajniku, ponieważ no, tutaj Motorola troszkę się rozgrzewa przy nadawaniu, ta temperatura rośnie i musi być taki kondensator, żeby on nie zmieniał pojemności w takt zmian temperatury. Żeby był stabilny. No i w sumie na tym filmie chyba to wszystko. Tak wstępnie pokazałem, od czego tu zacząć. Może na kolejnym filmie pokażę, jak sobie właśnie wgrać do tego EPROMa wsad, żeby od razu radio było widoczne jako pracujące w paśmie 26 do 30. No tu mówię, mam dokumentację taką techniczną, to może na kolejnych filmach poopowiadam troszkę bardziej precyzyjnie. Dzisiaj to tak sprzętowo.
Także dziękuję za oglądanie. Mówię, da się przestroić, bo na jednym radiu pracuję już, drugie mam na odbiorniku. Fajny ten odbiornik jest i wcześniej miałem odbiornik na przemienniku, jak robiliśmy takie testy i przemiennik pracował w Domaradzu bez dupleksera, na zasadzie odsunięcia anten w dwóch lokalizacjach, to tam był Yaesu FTL 1011. No i był kłopot, ponieważ to Yaesu miało słaby mieszacz, był słaby mieszacz i no i co? I okazało się, że silne sygnały tam przebijały się, przyblokowywało to radio, nadajnik wchodził w odbiornik, bo odległość nie była za duża. No i te sygnały squelcha, audio, tam było dużo, że tak powiem, pracy przy tym Yaesu, ale Yaesu jest dużo tańsze, bo Yaesu można kupić FTL 1011 i też szybciutko można przestroić na pasmo CB, sam odbiornik oczywiście. No ale niestety parametry, porównując Yaesu FTL 1011 do Motorola, to jest przepaść. Jest czulsze, ale jest mniej odporne na sygnały pozapasmowe, skrośne i jak podłączałem Motorola pod duplexer i Yaesu, to Motorola dużo lepiej pracowała i dlatego jak ktoś buduje przemiennik, polecam taką Motorolę. No, też na pasmach krótkofalarskich często się właśnie Motorola stosuje, aczkolwiek też jakieś Maxony, ale tam też to IP3 jest słabe i tutaj mówię, sugestia jest taka, że jak ktoś buduje przemiennik, to odbiornik Motorola, nadajnik to może być dowolne radio. Tam to jest tylko kwestia, jak jest tam modulacja wyregulowana. Myślę, że na dzisiaj to wszystko. I to mówię, to jest pierwszy film. Na kolejnych troszkę więcej rzeczy pokażę, co wymienić, jak wymienić jeszcze na schemacie. No jak ktoś, mówię, ma umiejętności nawijania cewek, ma mikroskop, ma lutownicę odpowiednią, no może takie radio przestroić. I płyta jest, ta płyta z Lovbandu spokojnie obsługuje i te najniższe częstotliwości, jak widać na CB można zejść i jak pasmo 6 metrów, także poza mankamentami takich usterek jak EEPROM albo ten flash, to tutaj, no i końcówki też mówię, zdarza się, że padają, bo jak ktoś przesadził w ustawieniach, albo przegrzał, albo miał wtyczkę tutaj źle dokręconą, albo wysoki SWR, no przy dużej mocy to mogą się cyrki dziać. No i też radio się mocno nagrzewa, jak się długo, długo, że tak powiem, trzyma nadawanie. Ale to może na kolejnych filmach. Dziękuję ślicznie i polecam kolejne filmy obejmujące temat przestrajania takiej Motoroli z 42-50 na 26-30. Jeżeli ktoś chce na przykład na paśmie 10 metrów pracować, No to jak najbardziej jest taka opcja i dla też CB radiowców, też kolekcjonerów, że jeżeli będą mieć jakieś przemienniki w okolicy, tak jak u nas, no to bardzo ładne audio jest i bardzo ładna modulacja. No ale to kwestia do wyboru, chociaż teraz są radia takie, że można sobie kupić nawet zwykłe CB radio i też ładnie to w FM-ie chodzi. Dziękuję wszystkim, dobrej nocy życzę i do kolejnych tutaj spotkań na moim kanale. Kłaniam się.